Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony artuditu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie będziemy odpowiadali na e, pytanie e, Pawiu. Em, takie już, e, można powiedzieć, no już po kłótni, no w sumie po kłótni, bo już się do siebie nie odzywamy, więc e, widzimy się zaraz, jak e, zobaczę, które było pierwsze pytanie. E, Dobra, mordeczki. Pierwsze pytanie jest takie, e, w sensie, które znalazłem, e, takie, że e, od, mam odpowiedzieć na pytanie w sensie takim, że skąd wziąłem diamenty i że uważa, że ja cheatuję, e, bo powiedziałem mu nieprawdę, bo skłamałem mu w żywe oczy, e, że powiedziałem nieprawdę i on to jeszcze wstawił na YouTube'a, kłamiąc was, co, co mnie trochę zasmuciło, bo myślałem, że e, myślałem, że on tego nie wstawi, że on e, przeczyta moją wiadomość, ale widać, że mnie zignorował i postanowił to wrzucić, mimo to, że wrzucił nieprawdę. E, ale cóż, chcę na to odpo- odpowie- na pytanie odpowiedzieć. E, było coś takiego, że e, postanowiłem zrobić taki pomnik e, ze względu na to, że chciałbym, żeby, nie wiem, coś uwzajemniało moją ferajnę. Ale tak, em, diamenty w środku, jak to tam Paweł powiedział, że ich jest tam e, kilkanaście staków, że mu powiedział, bo on mi nie wierzy. E, no to nie wiem, jak to zrobić po pierwsze, Paweł, więc ci tego nie pokażę. E, to też z tego powodu. Em, Nie pokażę ci tego, po prostu nie umiem. Może jak się jeszcze zgadamy jakoś, to ci to pokażę, że mam wykopane tyle diamentów. Po pierwsze, w środku nie ma diamentów, bo e, kopałem je na survivalu i po prostu samemu by ci się nie chciało wypełniać jeszcze środka diamentami. E, Może jeszcze kiedyś to zrobię, ale na razie to nie ma szans, bo widzowie, no sorry. E, Było coś takiego, że też cały, że niby was okłamuję cały czas. No, jakby, co? Y, Nie mówiłem po pierwsze, nie wiem, czy to był przykład, czy nie, na przykład nie mówiłem tego, że niby mam najlepszy komputer, nigdy tego nie mówiłem. Y, Wiem, że mam lepsze stanowisko od niego, bo chłop nawet nie chciał, nie chcieliśmy sobie pokazywać swoich stanowisk, bo on po prostu wiedział, że się ośmieszy, bo mam lepsze, tak? Ale to nie przychodząc do tego, e, było coś takiego, E, mogę wam opowiedzieć z mojej perspektywy, bo on trochę tam po podwinął e, tą historię e, o nas. Była to miła sytuacja, w sensie miło to opisał, było git, e, ale tyle, że trochę nie, nieprawda była, e, ale wszystko było tam dobrze, dobrze opisał.
E, czekajcie, bo tutaj mam misję. Dobra. S. E, Więc widzimy się w kolejnym pytaniu. No więc mówię, mam wykopane, jeśli będziecie chcieli, to mogę wam nawet pokazać kartę. E, Było pytanie też, e, skąd wziąłem zaklęte książki i mówi, że e, miałem ich ponad dwadzieścia. Paweł, po pierwsze, było ich, no wiem, że więcej dziesięć, bo tam było ich chyba e, tam około coś dwudziestu w każdej skrzynce. E, mam ukrytych villagerów, których może jeszcze na tym odcinku wam pokażę, żeby nie było. E, Jeśli, ben- e, jeśli odpalę serwa, nie wiem, czy go odpalę, bo e, coś mi Aternos szwankuje, ale e, ogólnie powiedziawszy, mam tych villagerów w skale. I po prostu mogę wam e, to udowodnić, tam mam zaklęty ogień, oni są rozwinięci na maksymalny poziom. Nie pokazywałem wam tego, ale to przez to, że po prostu z lenistwa, tak, i one są w miarę oddalone od ferajny i na każdym odcinku po prostu nie było po co, no chyba że bobodziarkę jak robiłem, ale nie wiem, czy wstawiłem, ale chyba nie. E, więc e, jak już to jak bobodziarkę robiłem, to może wtedy by się nadawał ten temat, żeby pokazać wam villagerów. Em, Wracając do tego, y, mam tych villagerów, więc y, jakby mogę wam to udowodnić, tylko dzisiaj wam nie włączę, bo po prostu nie mam dostępu do Aternosa. No przykro mi. Y, Mógłbym wam to dzisiaj udowodnić, żeby zakończyć tą całą sytuację. Em, Jeśli chodzi o to, y, chcę go też zhejtować, hejtowałem go przez to, że e, chłop mi pisał brzydkie komentarze pod filmami e, o tytule Nie okłamuj widzów i tak dalej. Usuwałem go, ignorowałem go, przez to, że nie chciałem, żebyście go słuchali e, w komentarzach, bo wiem, że to dla was by było takie, no, no brzydkie, tak. No, nie chciałbym, żebyście też e, z- w- się wgłębiali e, w nasze e, prywatne życie, a on to jeszcze bardziej podkręca. Nawet nie spytał się mnie o zdanie, czy e, mam, e, czy wyrażam mu pozwolenie na to, żeby opowiedział o nas, co mnie też trochę zmartwiło w jego filmiku, bo zamiast powiedzieć, czy e, mogę taki odcinek nagrać, bo to jest o mnie, to on tak o sobie nagrał, więc to mnie trochę wkurzyło, ale y, no to, to nie wracając do tego, było coś tam jeszcze w sumie, czekaj, już w sumie nie pamiętam, bo y, ma strasznie niewyraźny głos na filmikach, y, tak szczerze powiedziawszy, więc już nie pamiętam, ale wiem tyle, że coś tam mówił y, o naszej przyjaźni, y, że kilka miesięcy, potem, że się obrażaliśmy y, i tak dalej. Zaraz sprawdzę, co jest dalej, tylko w sumie zaraz się widzimy na kolejnej rundce, kiedy sprawdzę, jakie było kolejne pytanie.
Widzowie, e, jeśli chodzi o to, jeszcze znalazłem coś takiego, że e, chciałem go wyprosić z ferajny, w sensie, że on to podkreślił, że go wygoniłem. Em, Ja go nie wygoniłem, jego zdanie było takie, on sam chciał wyjść z tej ferajny. E, Pozwoliłem mu dotykać moich villagerów, e, z czego normalnie bym nikomu nie pozwolił. Em, I też chcę odpowiedzieć na pytanie, e, t- w sensie już zrobione w tamtym, e, w tamty, w tamtej części. Było coś takiego, że mam villagerów w skale. Po co ja robiłem? Bo tak jak na przykład taki Pawiu bez pozwolenia weszedł do mojego domku, zaczął mi grzebać w skrzynkach i korzystał z villagerów. E, I co było coś takiego, że ja nawet moi koledzy bliscy, co im czas na jakiś czas pozwalałem, to sobie zbytnio pozwalali po prostu, ale walę już tych villagerów, bo ogarnąłem sobie nowych w skale. I e, właśnie korzystam teraz z tych e, villagerów. Kolejne pytanie, nie wiem, jakie było, bo po prostu nie oglądam jego filmów, e, filmów całych, bo ma słaby głos i praktycznie muszę się wczytywać po prostu w te filmy, bo nic nie słyszę i muszę sobie podgłaśniać cały monitor, e, żeby coś cokolwiek słyszeć, więc e, zaraz się widzimy. Widzowie, e, już się dowiedziałem, było jeszcze coś takiego, że używam Game Moda. Na to pytanie chcę Wam bardzo mocno odpowiedzieć. Używałem Game Moda i to tego muszę przyznać, ale to na przykład do tego, bo musiałem zbanować jakiegoś chłopa, który niszczył mi ferajnę i jakby ta ferajna, którą teraz widzicie na em, e, ogólnie na filmikach, e, ona jest kopią. E, chłop mi wbił na serwer jeden, zniszczył całą ferajnę i musiałem wtedy tylko użyć Creative'a. Creative'a nie używałem e, ogólnie, no chyba że na przykład wtedy, kiedy się już trochę zrage'owałem, to się tego muszę przyznać. E, I muszę tak poza odcinkiem, używałem raz Creative'a na tym, e, bo st- jakby nie straciłem e, przez zmianę wersji przez mojego kolegę, któremu czasem szwankuję i trzeba zmieniać wersję. E, Trzeba, e, skasowały mi krowy, bo e, a ja już po prostu byłem wkurzony, bo strasznie dużo zbierałem na te krowy, no i wtedy dopiero e, sobie wziąłem te jajka dwa czy trzy czy cztery, no nie pamiętam już, e, to wtedy mogę się przyznać, dlaczego on wyszedł. I wtedy mogę się faktycznie przyznać, użyłem raz czy dwa właśnie tego Creative'a, żeby sobie zespełnić. Jeśli chodzi o villagery, już wam mówiłem, e, Villagerów brałem z wioski. E, Jest to sposób, który pokazywałem już na filmiku, e, albo sposób, którego jeszcze nie wysłałem do YouTube'a, e, albo po prostu łódką. Tylko tyle, że nie miałem jak przetransportować przez górę, więc brałem je przez wodę. Więc dwóch sposobów tutaj używałem akurat. To nie był jeden sposób, tutaj się mogę przyznać. Więc e, tyle z tego, że e, tyle, nie wiem.
E, Inny, innego pytania nie wiem i mam nadzieję, że to chyba tyle. E, jeśli taki filmik, możemy się tak droczyć z Pawiu. Ja mam na wszystkie pytania odpowiedzi. E, mam nawet na ferajnie swoje dowody niewinności, więc e, ja tutaj mogę go hejtować za to, że na przykład mi grzebie w skrzynkach. E, bez pozwolenia na przykład e, mówi o moim życiu prywatnym albo coś takiego. Albo robi przykłady, e, które, no dobra, w sumie to jest przykład, tak? Się nie będę do tego pruł. Więc chyba to tyle, nie wiem, ale już zresztą z tą kłótnią. E, Pawiu jest ogólnie, był moim do-, bliskim przyjacielem. E, Chcę to odpowiedzieć, nie miałem żadnego kolegi poza tobą, mordą, e, oprócz ze szkoły. E, więc e, mogę ci to powiedzieć, e, poczekajcie, że ja, y, jeśli mieliśmy przerwę, to muszę ci powiedzieć, że miałem wyciszonego Discorda, y, dużo się u mnie działo, by- było dużo gości, więc no nie mogłem po prostu od ciebie odebrać, a ty jeszcze to podkreśliłeś na odcinku, więc ja też to podkreślam na odcinku. No, y, taka prawda, no więc y, ja też ci mówię prawdę. Ka- y, każesz mówić y, prawdę widzom, to ją mówię. Y, Sam też powinieneś się przyznać, bo nie mówiłeś tam rzeczy zgodnych z naszą historią. E, Tak szybko nie dołączyłeś do ferajny, więc nie okłamuj. E, Szybko też nie stworzyłem tej ferajny, bo ona się rozwijała od jakiegoś momentu. E, I e, Pawiu, ty, e, nie powiem kto. Był odcinek pierwszy, gdzie grałem z moim kolegą e, i to jest odcinek pierwszy, kiedy powstawała ferajna. Więc mi tutaj nie mów, kiedy ja zakurzyłem ferajnę, bo ty kurde mówisz, że y, nagle z y, pupki weszłeś na moją ferajnę i y, było fajnie i cię próbowałem wygonić. To nie jest prawda, mordo. Y, Ty sam chciałeś wyjść, y, ja ci pozwoliłem nawet uzyskiwać moje itemy, y, dałem ci kilka rzeczy i tego nie odhaczysz z listy, więc y, bardziej to ja byłem dla ciebie miły niż ty dla mnie. E, Teraz mogę szczerze powiedzieć, mógłbym z tobą teraz zagrać, nawet nagrać odcinek. E, To jest dla mnie e, jeden ciulek, tylko trzeba się po prostu jakoś pogodzić, więc jeśli chcesz, Pawiu, i odczytasz ten filmik, e, to napisz do mnie na Discordzie, to mo- możemy pogadać na spokojnie, bez kłótni i może jakoś odnowimy naszą przyjaźń. Nie to, że się ciebie boję czy coś, ale po prostu możemy odnowić, tylko musimy pogadać, wiesz, o co chodzi. Ja sobie jeszcze trochę pogram. Kurde, co za lamus. A, ja bla, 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 bla. Przypomniał mi się filmik, gdzie kurde się rozgrzewałem, <laughs> hehe. O ty! Dobra.
Wygrywa. No dobra. Więc widzowie, jeśli taki filmik, materiał, gdzie przyznajemy sobie prawdę, albo szczerzamy się, albo jeszcze większy, więcej faktów oddajemy do siebie, e, to ja mogę więcej takich materiałów nagrywać, w sensie e, to Paweł tutaj trochę okłamuje, bo nie mówi zgodnych rzeczy z e, e, różnymi tematami, e, mówi rzeczy, które się nie wydarzyły, albo coś takiego, więc no sorry, Pawiu, ale to jest prawda. E, Dużo rzeczy powiedziałeś tam niezgodnych z naszą historią, więc e, nie okłamuj widzów. No i to jest już jeden z takich odcinków, gdzie mówiłeś mi, gdzie nie okłamywałeś widzów, no sorry, Pawiu, okłamywałeś ich. E, I na przykład teraz e, to robi, robisz. Więc, e, więc no, no kurde, to, to nie jest mój problem, że kłamujesz widzów, ja ich nie okłamuję. Przyznałem się teraz do błędu, okej, raz użyłem przez zmianę wersji, ale gdybyś y, też tyle użył, y, gdybyś też tyle używał y, krów i nagle by się stracił wszystkie, to też byś tak robił, y, tak jak ja. Powiem ci szczerze. Ech, no i co? No to życzę wam miłego dnia, widzowie. E, I, i widzimy się za jakiś czas. I ładnie, ładnie. Duma, duma jej, duma, duma, duma jej, śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej, rudy, rudy, rudy gej, śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej, rudy, rudy, rudy gej, śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej.